Złom dobry wszystkim. No, dzisiaj trzeci, trzecia część będzie silnikowy rozbiór. No, zamówiłem klucze, bo ja nie lubię nic pożyczać, nic z tego. Przyszły mi dzisiaj te torksy nasadowe. Spróbujemy dokończyć yy, rozbiórkę tego bloku. No tu już w głowicy wyjąłem prowadnicę, teraz wyjmuję gniazda zaworowe. Także jeszcze trochę zostało do roboty i tego. No i bierzem się. No, zobaczymy, jak pójdą te śruby. O, ta jedna została. O, tam bez najmniejszego problemu. Tą drugą jeszcze trzeba. A tu, tu będzie ten klucz. Tak. O, panie, trzyma klucze. To połowa roboty. Dobra, rękawiczki trzeba założyć, bo to brudne. Gdzie ta druga? Zawsze coś czegoś szuka. Gdzie druga rękawiczka? Jest. O. To. O. I rozrząd mamy na wierzchu. To już czyste aluminium, nie? Jeszcze magnesem sprawdzimy to. To chyba brąz jest. Co tu dalej? O, łańcuszek trzeba wyjąć. O, wyjmij się ty. O, trzeba to odkręcić najprzód. Poszukam klucza. Pauza. Dobra, jest klucz. Mam nadzieję, że się odkręci. O, też coś jest, też jakiś inny klucz, kurde. O, panie.
Wczoraj padało, wszystko olej z wodą. Dobra, to tego. Łańcuch uwolniony. A to to jeszcze jakiś inny klucz tu, kurde. Z taką dziurką. Co im zależy? Dać jedne klucze, tylko takie jedne z dziurką w środku, drugie bez dziurki, kurwa. Chyba po to, żeby specjalnie do warsztatów jeździć. No to gówno. Chyba za mało to. Chyba za mały ten klucz. Temu co się kurwa stało? Sam zaczyna działać. To tak. Oj Boże, Boże. Taki? Nie, ten nie wchodzi. Może ten. O, ten jakby dobry. O. Jak się ma? Jak się ma czym, to się robi. Teraz tu jeszcze jakieś śruby. O Jezu. No, to za duże.
Tu za małe. Tu za małe. A następny będzie za duży. Oj, takie. No, ten taki jakby luźny. O, bardzo Boże. Zobaczymy, czy pójdzie. Ni hu hu. A temu to, kurwa, sam zaczyna działać. Oj, Boże, Boże. To jest, no. Pauza, bo coś szlifierka się zbuntowała. Także <clears throat> ten blok już cały idzie na złom, bo tu sprawdzałem, myślałem, ta tulejka jest z brązu, ale niestety metal, tylko taki pobrązowały. To tu już nic nie ma ciekawego, idzie na złom w całości. Teraz będziemy robić zawory. No. <clears throat> Zawory przecinamy w dwóch miejscach. Zobaczymy, czy starczy, czy, czy nie starczy. Młoteczek mniejszy. O.
W każdym bądź razie przecinamy i wyjmujemy. O, trochę gorący pewnie, także trzeba uważać. Już teraz to łatwiutko wychodzą, bo są pozbawione jakiegokolwiek trzymania. No. Tylko trzeba znaleźć punkt podporu i, i wychodzi. O, tak samo ten. O, tam wyleciał z drugiej strony. Tu, tu już nie. Nie, tu jeszcze jest. No i tego za słabo przeciąłem. Jednego. A już przy przecinaniu wyskoczył. Hop. O, hop. Hop. No, wyszedł. Jeden, drugi. Ten może być za słabo przecięty trochę, ale zobaczymy. No, trzeba go dociąć. Chyba że z tej strony pójdzie. No, dotąd go trzeba. Nie ma co się męczyć. O, cyk. Cyk. I tak samo z drugiej strony będzie. To już nie będę robił teraz przy tym, bo to szkoda czasu, chyba że, a może na przekór malkontentom zrobię.
No. Cyk. Możesz ty. To wydechowe. Zatkane nagarem. No, poszły. Precz. Się chyba niedocięty. Tak, ten jeden niedocięty. Do tego <clears throat> typu roboty lepiej mieć mniejszą tarczę, bo ona wtedy lepiej wchodzi. O ty. Się zasklepił tym nagarem. Nie chce wyleźć. Trzeba mu pomóc młotkiem. Zaskorupiał się.
Mm. Panie, co to się tu dzieje? No, ten elegancko wychodzi. Ten też. O, a tu śrubokręt się ułamał. A, idzie. Idzie, tylko powoli. Mm. O, po kawałku jakiś taki się chyba zgrzał. Żeś ty. Zawsze jakieś bydle będzie oporne. Jak nie tak, to go tak. O, pod spodem. O. A, bo on niedocięty był. Kawałeczki. Dlatego był oporny. O, ten też tu niedocięty. Teraz aż za bardzo. O, oś ty. Starość nie radość. A ci, co się śmieją, że człowiek jest stary, to będą starzy. A co to stary, to już nic nie może? Może. Stary człowiek i może, no. Pozdrawiam zawodowego Pawła Janczyka. Są ludzie konkretni, a nie tam o, jeszcze niedocięte.
Te. O, chyba ostatni już będzie. O, ruszył się. No. O. Pękł, a nie wyszedł. Ale my go tu. O. Naprostujemy. Dobra, i teraz popatrzymy. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. To wszystkie już gniazda zostały tylko i wyłącznie śruby. Oj, kurde. Śruby od wydechu, ale to muszę nakręcić dwie nakrętki. To muszę znaleźć takie nakrętki, to nie jest takie hop siup. No, to się nagrywa. Nagrywa. I tego, i wtedy jak się jedną nakręci, drugą nakręci i tą, co pierwszą się nakręcało, się odkręca i wtedy wychodzi. Można ich jeszcze przygrzać trochę, żeby, bo to są e, mocno <coughs> za tego, zabite w blok. Tutaj to nie jest, nie jest łatwa sprawa. A jak się urwie, to się dziurę wywierci wiertłem. To, to też po problemie. Także zostało tylko pooczyszczać to. O. Tu jeszcze. Chodźcie tu ze mną. O. Tu jeszcze zostanie wyciąć ten. Ja to robię szlifierką albo, albo na wyciskarce. Zależy jak idzie. No tu jest jeszcze kawałek mosiądzu, tu czujnik jakiś i będzie czyste aluminium. Tu jakaś uszczeleczka jeszcze. O. Nie wiem, chyba silikon tak stwardniał. O. A mosiądzu tylko ta jedna rurka. To do wykręcenia jest. No. To by było na tyle z tym silnikiem, bo reszta to już będzie oddane na złom, ale jeszcze w następnym wejściu spróbuję go zważyć, ile tego aluminium jest. Tylko już muszę najpierw go oczyścić do zera. No, a wczoraj jechałem sobie, zrobili u nas selektywny punkt zbioru odpadów. Patrzę, przed płotem stoi odkurzacz. No to go hyc. Będę musiał tam zajeżdżać, bo jak jest punkt zamknięty, to ludzie przed płotem wystawiają. No. Oj, brud, ubrudził się człowiek, o, to są ręce człowieka pracy.
A zawodowy mówi, że ma brudne paznokcie. Zobacz, zawodowy tutaj. Olej silnikowy, smary. To jest prawdziwa brud, a nie tam ty, co to masz tam za paznokciem. No, pozdrawiam wszystkich y, ludzi dobrej woli i nie gryźcie się, bo to nie, nie przystoi. Nara.